Dzisiaj pokazać i żebyście się wgłębili, jak wygląda praca masarza, czyli rozbieranie półtuszy na elementy zasadnicze, z których potem tworzą się elementy kulinarne. A więc tak w przybliżeniu, jak tutaj już koleżanka Agnieszka powiedziała, to wiadomo, pracownicy są zabezpieczeni, posiadają rękawice odpowiednie, kolczugowe, które zabezpieczają przed przycięciem, fartuchy ochronne i tak dalej. Ale to jest wyposażenie głównie na dużych zakładach, gdzie jest większa ilość przerobów. Dzisiaj tutaj chcemy się skupić na rozbiorze jednej półtuszki, takiej niewielkiej, 45 powiedzmy kilogramowej. A więc tak w skrócie Wam mogę powiedzieć, z jakich elementów zasadniczych, czyli tych zwykłych handlowych, ona się składa. Czyli tak, główeczkę mamy, nóżki, nóżkę przednią, golonkę przednią, nóżkę tylną, golonkę tylną, szyneczkę, polędwiczkę, schab, czyli ta polędwica wieprzowa, żeberka i tam pod spodem boczuś, pachwina. To są takie podstawy. O i jeszcze tutaj przy tej drugiej części prawdopodobnie jest zawsze, jeżeli jest przycinane ładnie prosto, ten rdzeń jest usuwany i tutaj zostaje nam jeszcze ogonek. Także tak to wygląda. No to wiadomo, żeby przystąpić do rozbioru półtuszy, to potrzebujemy pewnych rzeczy, czyli noża, stalki, tak zwanego urządzenia, które potrafi naostrzyć. Ja go tak sobie tutaj troszeczkę podjadę, bo tak się ustawia przeważnie, żeby dobrze naostrzyć, to trzeba go tak ustawić pod kątem 45 stopni. I nie klepać, tylko takimi posuwistymi ruchami próbować pociągnąć. I jeszcze oprócz tego, żebyśmy sobie poradzili, to musimy mieć jakieś urządzenie typu toporek, siekierka. Wiadomo, na zakładach to są piły, które tną, przystawiasz, cyk, przycinasz, jest wszystko w porządku. Przy rozbiorze takiej półtuszy, gdybyśmy tak rozbierali w warunkach domowych, to nie jest powiedziane, od czego musimy zacząć. Wyciągamy elementy, które są w danym momencie potrzebne albo sprawiają, że łatwiej się do nich dostać. W zakładach jest to już zróżnicowane i zawsze to jest jak już jakiś proces jest, czyli najpierw zaczynamy od cięcia nóżki. O, mamy nóżeczkę wieprzową. Potem odcinamy przednią nóżeczkę.
Ktoś wie, do czego to się będzie nadawało idealnie?
Brawo. Mamy już dwie nóżki. Teraz odtniemy sobie głowę. Głowę też można wygotować i zrobić na przykład salcesonik pyszny.
Głowę staramy się ucinać tak, żeby nie uszkodzić policzka, bo to jest jedna z bardzo dobrych i smacznych kawałków mięsa. I mamy główkę. Po tym zabiegu przystępujemy do dalszego rozbioru, czyli odetniemy sobie jeszcze, albo nie, wyciągniemy tę polędwiczkę, bo to jest jeden z najbardziej smakowitych i delikatnego mięsa i nie potrzebuje długiego czasu obróbki. Czyli tą polędwiczkę wyciągamy i ona jak jest wyciągnięta, to tworzy nam kształt takiej jedyneczki. O, mamy ją wyciągniętą, proszę bardzo. To jest polędwiczka i tak jakby się tak się przyglądnęli, to proszę, to jest taka jedyneczka. To jest takie bardzo szlachetne i delikatne mięso. Teraz tutaj, przyjdziemy tutaj tak. Karkówkę, wytniemy sobie karkówkę. Karkówkę wycinamy między czwartym a piątym żebrem. Czyli sobie spokojnie bierzemy i sobie liczymy. 2, 4 i 5.
Chodźcie bliżej, chodźcie.
I w tym miejscu wykonujemy cięcie. Czyli wykonujemy w ten sposób. I teraz jest takie pytanie. Jeżeli chcemy wykorzystać żeberka w całości, to musimy to przeciąć tutaj. Ale jeżeli chcemy mieć żeberko ekstra, tak zwane, tak jak jest w sprzedaży, czyli z takim większym ilością mięsa, czyli to cięcie wykonujemy wzdłuż. Ja sobie pozwolę teraz delikatnie to spróbować przeciąć. Nie mamy takiego profesjonalnego stołu i boję się, żeby to nie uszkodzić, ale myślę, że damy radę. Czyli policzyliśmy czwartym, piątym tym. Proszę bardzo, przecinamy. Przecięte zostało. I teraz musimy odciąć jeszcze tutaj. Udało się. Odłożymy to spokojnie na bok i wyjmiemy sobie karkóweczkę. Odchylając delikatnie, wycinamy karkóweczkę. To proszę, odcinamy od płatu słoninowego i mamy karkóweczkę z kości. Pozwolę sobie też to na razie odłożyć. Dobra, teraz mamy, a tu mamy, o proszę bardzo, podgardle. Podgardle to jest takie mięsko, które gotujemy, to jest duża zawartość tłuszczu, czyli robimy z tego pasztety tego typu, albo jakąś popularną świeżonkę, smalczyk, no zależy, można różne rzeczy z tego wykonać poniekąd. To jest tak, odłożymy sobie tu troszkę boku. Odetniemy sobie teraz jeszcze tak goloneczkę tylną. Proszę bardzo. Goloneczka dwie, proszę. Bardzo dobrze. Dobra, odsłonimy teraz część pachwiny.
O, mamy pachwinkę. I teraz musimy jeszcze stąd wyciąć, czyli tak. Tu się znajduje jeszcze biodrówka. Żeby tą biodrówkę dobrze wyciąć, to można sobie sprawdzić paluszkiem, gdzie kończy się kość biodrowa. Czyli cięcie będzie przechodziło przed ostatnim kręgiem.
Ma ktoś ochotę wsadzić palucha? Rękawiczki są tutaj.
Tu można wyczuć, gdzie się kończy kość. Przecinamy tu i odcinamy całą szyneczkę. Proszę bardzo, jest szyneczka. To już jest kawałek mięsa, z którego możemy zrobić pyszne szyneczki. Pokroić niektóre kawałki w super gulasz. No, super sprawa. I teraz będziemy wyciągali żeberka ze schabu. Czyli zarysowujemy sobie to przejście tutaj. Bo to są takie chrząstki. Gdybyśmy to robili od tej strony, to mogłyby one zostać na boczku. No wiadomo, no potem przy obróbce czy coś, ktoś by tak, o kurczę, coś mam tutaj jakąś chrząstkę. Nie wszyscy takie rzeczy lubią, dlatego trzeba to wziąć pod uwagę, żeby to zostało przy żeberkach. Równymi ruchami. Tu jest tak samo. Jeżeli chcemy żeberka mięsne bardziej, to staramy się ten nóż zagłębić troszeczkę głębiej w boczek i podzielić, żeby był w miarę chudy boczek i w miarę mięsne żeberka. Jeżeli chcemy mieć bardziej chudsze, to wiadomo, zbliżamy się nożem pół bliżej kości i mamy wtedy chudsze. O, i teraz mamy, odchylamy tak i bardzo delikatnie podcinamy blisko schabu, tak, żeby go w miarę nie uszkodzić, bo to jest jedna z cenniejszych części, oddzielając od płata słoninowego. Ono tak odchylając delikatnie i tnąc, one się nam ładnie odchodzą, te błony. No i proszę bardzo. I mamy wyjęty schab z żeberkiem. I teraz tak jest. Ktoś sprzedając, wiadomo, musimy to obczyścić jeszcze do końca, ale tworząc na przykład, robiąc sobie schab kulinarny, bardzo fajną rzeczą jest, żeby ta zawartość tłuszczyku, minimalna tam paręnaście milimetrów, jednak znajdowała się na tym, bo to są walory smakowe. Naprawdę, schab ten sam w sobie jest takim suchszym mięsem. Potrzebuje też odpowiedniej obróbki, żeby to nie była tak zwana taka uchta. Odłożymy sobie tutaj na bok. I pozostało nam jeszcze odciąć goloneczkę przednią i zdejmiemy łopatkę.
Proszę, mamy przodem. I teraz tak, wiadomo, od tamtej strony nie widzieliśmy, ale następnym elementem jeszcze u półtuszy jest łopatka, więc musimy ją rozciąć blisko pachwiny i takim ruchem okrągłym wyjąć ją z otoki skóry. I proszę bardzo, i mamy już łopateczkę gotową. Pozostaje nam wycięcie. Teraz będziemy wycinali tak. Wycinamy, wytniemy pachwinę. Czyli ona jest tak mniej więcej, o, w ten sposób. Powinna wyglądać także takie trójkąta z takim wydłużonym częścią. Bo to jest część tutaj ta pachwinowa. I tak wygląda.
Brzuszek.
Teraz sobie mamy boczek. Boczek jest albo tłusty, albo chudy, wiadomo, każdy chce mieć chudy, nie? Żeby taki boczek osiągnąć, to wiadomo, musi być odpowiedniej jakości klasy, przepraszam, klasy półtusza. Czyli czym chudsza, czyli na przykład S, E, O, P, jadąc w dół, te wartości tłuszczu się zmieniają, czyli zwiększa się. Czyli dzisiaj w Polsce najbardziej popularną jest S. Tam jest 60% mięsa w górę. I żeby wyciąć boczek, no to jest tak umownie, że tam gdzie się kończy płat słoninowy, a zaczyna się już płat mięsny, odcinamy o, w ten sposób i mamy już boczuś. Jeszcze możemy go później obrobić. On ma kształt prostokąta. Tak wygląda już gotowy boczek do sprzedaży. Wiadomo, on jeszcze ze skórką i tak dalej. No i zostaje nam po prostu słoninka, którą też musimy oczyścić, bo ona w tym momencie jeszcze nie jest gotowa do tego, bo jeszcze tu posiada płaty mięsa, czyli musimy to delikatnie. W żargonie potocznym, bo na naszej raczej tego nie używa, ale w innych miejscowościach mówi się, że to jest pucowanie tak zwane, czyli ścinanie tego mięsa z tej słoniny. O, po ścięciu takim mamy taką niewielką ilość tłuszczu, wciąż tu jeszcze mięsko. Możemy sobie zrobić jakąś pyszną świeżonkę czy smalczyk.
O, i mamy elegancko mniej więcej już przygotowaną słoninkę. Jeszcze sobie zetniemy. Ona musi być czysta, biała, w miarę możliwości z różowymi takimi przebarwieniami. Tak samo mięso. Widzicie, mamy jasne różowe, dozwolone do ciemnoróżowego. Czyli wtedy jest mięso najlepszej jakości.
Zostawisz kawałek słoninki do gotowania?
Oczywiście. Tak tyle chcecie?
No to maks. Okej.
Dobra, czyli jeżeli mamy... Słuchajcie, tu jest jeszcze taka sprawa, że tutaj nie obciąłem żeberek, bo nie chciałem tutaj tego stołu trochę tam zniszczyć, ale tutaj już, ale jeszcze powinienem odciąć żeberka w tym miejscu. Tak, żeby został płat żeberkowy i sam schab. Wtedy zostaje schab z kością i żeberka.
Najlepsza rzecz na świecie, schab z kością.
Może damy stolnicę, żeby odciąć.
Właśnie może podłożymy tą stolnicę.
Może być, możecie podłożyć. Z tego powodu, bo nie chcę uderzę, a to jest już tutaj ten i nie chcę wam tutaj tego stołu popsuć. W tym czasie wyjmiemy sobie jeszcze, rozbierzemy sobie karkówkę, już na taką bardziej kulinarną, czyli zdejmę kość. Czyli tak jak wiecie, tu trzeba odczyścić ją delikatnie. Tam jakaś zawartość mięsa jeszcze jest. I blisko kości delikatnie, w miarę równymi ruchami, tak żeby nie poszarpało ją bardzo. Wyjąć tą kosteczkę. O, proszę bardzo. Mamy kosteczkę. I już możemy gotować rosołek, zupkę.
Na zupkę.
No i karkóweczkę. Też widzicie, ona jest już prawie gotowa, ale jednak jeszcze powiesz, kurczę, no tyle tłuszczu jeszcze na niej. Czyli jeszcze, tak jak u nas na zakładach, dla klienta potrzebne jest jeszcze to wszystko ładnie obczyścić, tak żeby klient kupując, widzicie, takie skrawki zostają. Klient kupując był zadowolony i chciał zakupić. Wiadomo, że sezon grillowania już się zakończył, także, ale karkówka bardzo dobra jest tak do pieczenia.
Ja uwielbiam w panierce. Nie wiem, czy kiedykolwiek jedliście karkówkę w panierce. Rewelacja jest. A najfajniejszą częścią schabu jest ta od karkówki.
Dokładnie. Bo jest taka najmiększa, ma te przerosty tłuszczyku delikatnego, a właśnie mówię, że tłuszczyk delikatny, nie w dużych ilościach, wiadomo, ale jest, daje smak.
Znaczy nie, no to wiadomo, że tłuszczyk nosi smak i zapach, tak?
Oj proszę, i mamy karkóweczkę już gotową do dalszej czynności kulinarnej.
Więc to jest idealny nośnik. Stolnica.
Mamy tę stolnicę już, tak? Pozwolimy sobie, a jak pęknie, to nic nie będzie?
Na odwrót chyba musi pan odwrócić, żeby nie tak właśnie, tylko żeby to wyszło na tutaj.
Co?
Ale to ona jest z jednej i z drugiej strony taka.
Z jednej,
Aha.
Ale wtedy jest...
aha, równej. Dobra, super, właśnie, dokładnie. No, pierogów nie robię, także nie wiem. Dobrze, także dziękuję.
Ale z mięsem też można.
No oczywiście.
No dobra, spróbujemy. Jakby tego, to uciekajcie. No i udało się. W jakimś tam stopniu.
Stolnica stała? No, prawie.
Troszkę, ale...
Po stole by było na pewno.
No to mówię dlatego, no bo to jest jednak niestety. No i mamy schab z kością. Ładnie zostawić ten schab wam tutaj taki z tą powłoką, czy zdjąć?
Myślę, że tak, bo mało tego, ja chyba chętnie bym zjadła jakiegoś, nie wiem jak wy, czy kiedykolwiek mieliście przyjemność robienia schabowych z kością, czy nie, ale może byśmy spróbowali dzisiaj schabowego z kością. Co wy na to? Tak? A jak już mamy tą deskę taką zmasakrowaną, to wykroisz tak z 4 do 6 kotletów?
Dobra.
Taki wiesz, jak ja lubię. <laughs> Tak, ale to wtedy jest to mięso całkiem inne, wam powiem, dokładnie.
Na trzy palce.
A kolega, jak schodzę na zakład, to powiem szczerze, że kiedyś nieopatrznie powiedziałam, że potrzebuję 3 schaby, to mi zostawili takie. <laughs> To on mi to zrobił. <laughs>
Dzień dobry, zapraszam.
Ja mogę to no.
O, i to jest schabowy.
Nie mamy takich wielkich patelni.
Ale ich się nie uda rozklepać.
Proszę?
Ich się nie uda za bardzo rozklepać. Nie, przez kość pani ich nie rozklepie, one będą maksymalnie... Może z 1,5 raza takie. Może. Ale soczystość mięsa jest całkiem inna od kości.
Dobra.
Super, no to resztę schowamy, nie? Chyba że ktoś chce...
Nie wiem, chcą zobaczyć jeszcze, jak się akurat wyjmuje, rozbieram łopatkę, szynkę.
Znaczy, no tak, poczekaj, ja sobie...
Bo mamy do